Siemaneczko, witam Was w pierwszym takim odcinku. Wybieramy się z rodzinką na wakacje wspólne. Synek roczek, córka pięć lat, no i żona razem ze mną. I co, mamy tydzień już do wakacji, tydzień do wylotu i powoli zaczęliśmy się pakować. To znaczy bardziej to tak wygląda, że żona pakuje wszystko. I wiecie co, i no już jest wszystko spakowane, także, także bardzo jej dziękuję. Ona ma tam te swoje metody pakowania i jest wszystko w porządku zrobione. Zobaczcie sobie, tak to wygląda, nasze walizki. Córka ma już swoją walizeczkę, uparła się na różowe, jak to dziewczyny. Widzicie, tak to wygląda. I co? Ja z córcią już spakowani, żonka jeszcze coś tam ma do poprasowania, do uszykowania. I tak to wygląda. Także jeżeli chcecie zobaczyć, do jakiego hotelu lecimy, co tam będzie się działo, ile czas nam, ile zajmie nam czasu wylot, co będziemy ciekawego tam robić i w ogóle, jeżeli byście chcieli zobaczyć i wspólnie z nami przeżyć te wakacje, to serdecznie zapraszam Was do subskrypcji i oglądajcie dalej, bo zaraz będziemy już przed samym wylotem i na lotnisku. Także oglądajcie do końca. Siemaneczko, parę godzin przed wylotem jesteśmy. Jadę do fryzjera ogarnąć główkę. Co dalej? Jadę też wymienić pieniążki, a jakie to Wam pokażę później i ile, ze względu, że my mamy pełne wyżywienie, to, to też nie będziemy się stołować na mieście, więc e, raczej na takie jakieś tam pieniążki potrzebne na mm, jakąś rozrywkę, czy ewentualnie jakieś pamiątki, no i coś w tym stylu. Także, także jadę do fryzjera, jadę wymienić kasiorkę i niedługo już będziemy wyjeżdżać na lotnisko. Znaczy, no niedługo. W nocy. Mamy na razie jedenastą trzydzieści, a my w nocy mm, planujemy wyjazd do Warszawy na lotnisko. Jak widzicie, fryzurka ogarnięta. Jadę sobie teraz ogarnąć, ogarnąć kantor.
No i co? Wymienię sobie eura, czy trochę euro i trochę dolarów, a liry ewentualnie w Turcji na miejscu już, także, także jadę teraz sobie, zobaczymy ogólnie euro i dolar, znaczy dolar bardziej chyba jest po fajnej, niskiej cenie, więc teraz jest dość tanio jak dla nas, dla Polaków. Ale powiem wam, że u nas taka piękna pogoda, zobaczcie sami, dwadzieścia dziewięć stopni dzisiaj, dwudziestego czerwca, także nawet się nie chce jechać, nie no, żartuję oczywiście. Chce się jechać, bo tam jest na pewno fajnie i człowiek odpocznie, ale, ale u nas też jest super, też jest super, także dobra, jadę sobie wymienić kasiorkę i muszę to policzyć, ile w ogóle wymienić. Kasiorka jest. Wziąłem sobie dwieście dwadzieścia dolarów i dwieście euro. Jestem umówiony z panem o transferu, że będę płacił w euro, więc wziąłem sobie tutaj jakieś też drobniejsze coś, bo tam będzie płacić czterdzieści, czterdzieści euro, więc myślę, że więcej nie potrzeba, ponieważ też będę płacił kartą, mam Revoluta, także, także tak sobie to wymyśliłem. Zobaczymy, co będzie, a ja lecę do domku powoli się szykować.
Bo ja się trochę boję w nocy. No facet!
Dobra, Nastka, bierz walizę i wychodzimy.
Zniszczał. Zniszczyłam do, bo on nie był. Jestem do bagażnika.
Lecimy.
Bam, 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 bam.
Okej, dobra. Nastka gotowa?
Tak.
Dobra. Wali...
Jestem w nocy i ładne gwiazdki świecą.
Dobra, wskakuj do samochodu.
Błyszczące i mam błyszczące paznokci.
Dobra, wskakuj, bo lecimy gdzie? Do Warszawy, tak? Na?
Na wakacje.
Dobra. Słuchajcie, my już jesteśmy w Warszawie na lotnisku, około dwóch godzinek. Jest... Wcześniej nam się przyjechało, także czekamy. Dzieci trochę marudzą, ale, ale nie jest źle. Zaraz wchodzimy, wchodzimy na odprawę e, i czekamy na lot.
Zdejmij do.
No czekamy.
Zdejmij.
Olcio, jak tam? <laughs>
Zdejmij. Zdejmij do.
Gdzie mam go zdjąć?
On przesła.
Z krzesła? Przed chwilą, przed chwilą miał wejść. Czekamy sobie na samolocik. Dzieci zadowolone?
Tak.
<laughs> Oluś.
Jedziemy prywatnym transferkiem
To jest jego bilet.
z małym bobasem.
O, nie gub go więcej, Pedro.
No i tak sobie jedziemy.
Pociąg!
Hejo! O, jakie góry, Nasti, zobacz tam. Ale te góry fajne były, co? Patrz, no, zboże tu już kosili.
Dzieci muszą zaznaczyć, co
Okej, więc już dotarliśmy. Jesteśmy w Turcji, w Kamelya Collection, w takim kompleksie trzech hoteli. Można to powiedzieć trzech hoteli, bo to są główne dwa hotele, Fulya i Selin. I jest jeszcze K Club, gdzie my jesteśmy. To są takie jakby domki, takie bloki mieszkalne i tutaj właśnie sobie mieszkamy. Także chciałem wam pokazać, jak tu jest. Codziennie coś będę nagrywał, będę wam pokazywał. Przejdę też przez cały tutaj kompleks i pokażę wam, jak to jest duże, jakie to jest duże. I powiem wam tak szczerze, że pierwszego dnia, jak byliśmy wczoraj, to aż się tutaj <laughs> zgubiliśmy. Ale na szczęście mamy taką mapkę, którą dostaliśmy w recepcji i po niej możemy po prostu dojść do celu. Także oglądajcie i patrzcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Korzystając z okazji, pójdę sobie przed śniadankiem na kawkę. Na szybko, bo lubię kawę z rana, więc sobie wypiję, a wy sobie możecie tutaj patrzeć i zwiedzać. To tam jest właśnie hotel Fulya. E, tam widzicie Selin. A to są właśnie te domki K Club. Tak to wygląda. Tutaj mamy piękną recepcję, otwarty hall. Pogoda wymarzona. Mamy czerwiec, końcówkę czerwca. Wczoraj było trzydzieści cztery stopnie, także powiem wam szczerze, że <laughs> ja już się spaliłem. Już tam przypalone mam barki. I już, no niby się smarowałem, ale gdzieś człowiek tak powinien trochę częściej chyba i dlatego, dlatego jestem trochę przypalony. Mamy tutaj takie ładne alejki, zieloniutkie, z winobluszcza. Tutaj jest dla dzieci. E, animacje takie. Tutaj właśnie są też animacje po polsku. No i są też na scenie.
Na scenie jest taki... Mm, o dwudziestej trzydzieści codziennie są właśnie różne animacje. Trwają około tam czterdzieści minut, później są dla dorosłych. I tak to wygląda.
Twoje pytanie, czy dałoby się, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent dałoby się.
Naprawdę kompleks jest bardzo duży. Tam jest właśnie taki plac zabaw dla dzieci, bardzo fajny, z paroma zjeżdżalniami. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda tutaj. Tutaj można się trochę schować w cieniu, będąc na basenie. A tam właśnie idę sobie na kawkę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Tam mamy właśnie zjeżdżalnię. Tutaj tak restaurację. Powiem wam, że kawka jest naprawdę pyszna. Człowiek pije w domu cały czas swoją, a tutaj jest naprawdę bardzo dobra. Zobaczcie, tutaj mamy jakieś takie ala jacuzzi, gdzie można się zrelaksować. Fajnie. Mamy palemki. Oj, kawunia.
Tutaj dla palących też fajna opcja. Można sobie przybuchać sziszę wieczorkiem. Tutaj fajnie podświetlane takie ta podłoga w kamyczkach. A tutaj coś dla dzieci. Króliczki, papuszki i nawet widzę, jakiś mały kotek przyszedł. Zaraz do niego podejdziemy. O, córka jakby była, to by oszalała chyba. Cześć, Kiciuś. Cześć. Kić, kić. Ładna kicia. <laughs> Chyba się czai tutaj na te ptaszki. Papuszki. Przepr- te gołąbki, przepraszam. Tutaj nawet ma, e, mieszkają wróbelki z tymi ptaszkami. Tutaj mamy papuszki i króliczki, gdzie codziennie córka je dokarmia, zbierając tutaj trawkę. Są też takie malutkie. No i tak to wygląda. Zobaczcie, jak się pięknie paw pokazał. Piękne. A tutaj jakieś jeszcze kurki. Ale piękny. Tam jest jeszcze jeden. Powiem szczerze, że pierwszy raz otworzył się tutaj, jak jesteśmy. Rozwinął swoje skrzydełka. A tutaj właśnie przy tym mini zoo yy, mieszkamy my. Tutaj w tym hotelu. O, właśnie tutaj. A tam gdzieś mamy okna. Naprzeciwko e, hotelu Fulia, który się prezentuje tak, a wieczorem już całkowita petarda, jeżeli jak jest oświetlony. No dobra, ja uciekam tutaj, zobaczcie jeszcze przyjaźnie dla zwierząt. Domki.
Także tak to wygląda. Idę zbierać moją ekipę i lecimy z powrotem na śniadanko, a później na basen. Także trzymajcie się. Siemanko, cześć. Okej, więc już dotarliśmy. Jesteśmy w Turcji, w Kamelya Collection, w takim kompleksie trzech hoteli. Można to powiedzieć trzech hoteli, bo to są główne dwa hotele, Fulya i Selin. I jest jeszcze K Club, gdzie my jesteśmy. To są takie jakby domki, takie bloki mieszkalne i tutaj właśnie sobie mieszkamy. Także chciałem wam pokazać, jak tu jest. Codziennie coś będę nagrywał, będę wam pokazywał. Przejdę też przez cały tutaj kompleks i pokażę wam, jak to jest duże, jakie to jest duże. I powiem wam tak szczerze, że pierwszego dnia, jak byliśmy wczoraj, to aż się tutaj <laughs> zgubiliśmy. Ale na szczęście mamy taką mapkę, którą dostaliśmy w recepcji i po niej możemy po prostu dojść do celu. Także oglądajcie i patrzcie, jak to fajnie wszystko wygląda.